Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Obok krzyża Jezusa stała Jego matka i uczeń, którego miłował. I rzekł Jezus do ucznia: oto matka Twoja. Alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
<clears throat> Obok krzyża Jezusa stali matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa, i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny nasz kaplanie, Ojcze Proboszczu, nasze mamy kochane, ministrant dzisiejszy, witamy, Bóg zapłać za posługę, kochani parafianie, czciciele Matki Bożej, nieustającej pomocy, drodzy bracia i siostry w Chrystusie Panu, umiłowane Boże dzieci. Dzisiejszy dzień odpustowy, kiedy my wieczorną mszą świętą wchodzimy w naszą uroczystość maryjną, ten dzień dzisiejszy nam pokazuje Pan Jezus w taki bardzo realny sposób, w realnym takim wykazie naszego życia, ale też bardzo odpowiedzialnym momencie. W jaki sposób Pan Jezus właśnie objawia miłość swoją do nas. Słyszeliśmy w Ewangelii Świętego Jana, dziewiętnasty rozdział, o tym, jak Pan Jezus, umierając na krzyżu, Miał przy sobie najdroższych ludzi, najbardziej kochanych. Święty Jan, kiedy pisze o sobie, że on był obecny, pisze: uczeń, którego miłował Jezus. Oczywiście trzeba powiedzieć, że święty Jan też bardzo kochał Pana Jezusa. Kiedy my czytamy opis w Ewangelii Ostatniej Wieczerzy, to tam jest napisane, że Pan, Pan Jezus siedział z apostołami przy stole, a święty Jan apostoł był oparty o Pana Jezusa, swoją głowę skłonił na jego ramieniu, na sercu. I święty Piotr, kiedy chciał się dowiedzieć, kto jest zdrajcą Pana Jezusa, to właśnie sam nie zapytał, a powiedział Janowi: zapytaj Pana Jezusa, o kogo chodzi. Tak, bo ta miłość taka była delikatna, że nie można było jej naruszyć. I na tyle też delikatną miłość święty Jan Apostoł ma do Pana Jezusa, że nie pisze uczeń, który kocha Jezusa, tylko uczeń, którego Jezus kocha, którego Jezus miłował. I to jest bardzo ważne dla nas dzisiaj. Dlaczego? Bo Maryja, to co najdroższe było w Pana Jezusa tutaj na ziemi, Jego mama, zostaje oddana uczniowi. To tak jakbyśmy mieli coś najbardziej ważne, coś najbardziej, najbardziej drogocenne w naszym życiu i chcemy komuś to ofiarować. To wybieramy człowieka, wybieramy osobę, którą najbardziej kochamy, której najbardziej wierzymy, która nam jest przyjazna i w której mamy pewność, że ona nie zniszczy tego. Czy to będzie jakaś rzecz, czy to będzie jakaś osoba. To jest rzeczywiście bardzo, bardzo ważne. Tu może, kochani, nie będę się posługiwał jakimiś wymyślonymi przykładami, ale tak powiem z naszego domu, z własnego podwórka. U nas była taka sytuacja na przykład no, w naszej rodzinie, w małżeństwie mojej mamy, że moi rodzice nie mogli mieć dzieci, ale w jakiś cudowny sposób Pan Bóg im dał mnie i no, jestem taki, jak jestem, tak? Mówię, proszę kochać i się nie obrażać, tak? Najlepiej zawsze powiedzieć. No ale y, też był taki moment, kiedy mama miała bardzo ciężką operację i lekarze mówili, że może umrzeć. Y, to opowiadała mi potem mama i ktoś tam z rodziny, że mamusia zwróciła się do swojej mamy i do siostry rodzonej i mówiła, że jeżeli ja umrę, nie przeżyję operacji, to zajmijcie się moim dzieckiem, ale powiedzcie mi na sto procent, że wy to zrobicie. Dajcie mi udowodnienie, że tak będzie.
I wtedy się oddaje kogoś najbardziej, kogo się kocha, w ręce ludzi, którym można zaufać. No ale dzięki Bogu właśnie jest tak, że Pan Bóg zrobił cud i dzisiaj i ja jestem żywy, i mama, i wszystko jest dobrze. Dlaczego to mówię? Bo tak mniej więcej próbujemy zrozumieć Pana Jezusa. On wiedział, że ma jako Bóg, tak, który nie może umrzeć, ale będąc człowiekiem ma przejść przez ten próg śmierci. I na ten krótki moment ktoś by powiedział, przecież to no, trzy dni, piątek, sobota, niedziela, już jest zmartwychwstanie. Ale jak bardzo kocha Pan Jezus swoją mamę, że On nawet na tych parę godzin powierza matkę swojemu uczniowi. Tak, powierza swojemu uczniowi. I my nie możemy mierzyć czasu po ziemsku, nie możemy mierzyć czasu tak po ludzku, nie możemy nawet naszej miłości czasowo mierzyć, ale robimy tak, jakby to miało być na wieczność. Dlatego, że miłością jest Bóg. Dlatego, że Pan Bóg jest wieczny. I dzisiaj, kiedy my wpatrujemy się w obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy, chcemy powiedzieć, że Maryja, która została oddana pod opiekę świętego Jana Apostoła, ewangelisty, za chwilę spotyka Pana Jezusa zmartwychwstałego. Ale co ciekawe, ona nie zwalnia siebie z tego obowiązku. Dlaczego? My jako ludzie wierzący wiemy, i to nawet, tak powiem szczerze, nie trzeba być jakimś wielce wierzącym, czy, czy chrześcijaninem, czy katolikiem, ale wiemy, że nawet tak prawdzie patrząc w oczy, historycznie też, jeszcze to za naszych czasów, tyle razy Matka Boża przychodzi z nieba na ziemię. I o tym się mówi nie tylko w Kościele, ale też i w mediach, i gdzieś w gazetach, i książki opisują, i ludzie o tym mówią, tak? Na przykład Fatima, Lourdes, tam na przykład tam La Salette, inne tam miejsca święte, czy tam Medjugorje, czy, czy Guadalupe. Dużo, dużo miejsc na świecie, gdzie udowodniono, że jest Matka Najświętsza, przychodzi, aby zająć się swoimi dziećmi, aby odwiedzić ich, aby one, czyli my, żeby się nie stracili na drodze wiary. I to oznacza matka, która nieustannie pomaga, która ciągle jest z nami, która nawet dla naszych ludzkich oczu i e, dla naszych takich potrzeb emocyjnych nawet, uczuciowych e, robi to, bo przecież wiarą możemy przyjąć, że Maryja jest w niebie, jest na ziemi, że opiekuje się nami, ale ona też jako matka, będąc jako człowiek, tak, błogosławiona między niewiastami, rozumie każdego z nas, rozumie nas jako ludzi i wie, że my potrzebujemy tego.
Że my tego potrzebujemy. To tak jakby ktoś wam przekazywał pozdrowienia, na przykład teraz my już z wami znani bardziej, jak na pewno chyba jakaś rodzina zrobiła się, przynajmniej w moim odczuciu to już Wójtowice czy tam Bedrykowce, moja wioska, to już chyba jest na równi. To tak, tak bym tu przyjeżdżał do was jak do siebie, do domu. I jak ktoś powie, że ojciec Laurencjusz przekazuje wam pozdrowienie, no to jest dobrze, to przyjemnie, ale my byśmy chcieli, żeby ten ksiądz przyjechał do nas kiedyś. Jak on nas pozdrawia, lubi, szanuje, pamięta, jest nam wdzięczny, no to niech przyjedzie kiedyś, tak? I to jest ważna obecność. I dlatego, dlatego Maryja, Boża Mama, też ona rozumie nas i przychodzi tyle razy na ziemię, żeby być z nami. I teraz dla każdego z nas, co to może znaczyć nieustająca pomoc? Jeżeli my pytamy siebie albo kogoś, w jaki sposób Matka Boża nieustannie mi pomaga, to odpowiedź na to jest bardzo prosta i jedyna. Ile razy prosisz, tyle razy możesz w tym się przekonać. Jeżeli nigdy nie prosisz, to w jaki sposób możesz udowodnić sobie, że znasz Matkę Bożą, że kochasz ją, że przez nią zanosisz prośby do Chrystusa, do Pana Boga. Oczywiście Matka Boża nawet dla tych, którzy nie proszą, pomaga, ale jakże ważne jest mieć tą wdzięczność do mamy, mieć wdzięczność taką kochającym sercem. I tak jak Pan Jezus, który z wielkiej swojej troski i miłości do Matki swojej powiedział uczniowi: oto Matka Twoja, czyli weź ją do siebie, zajmij się nią, zaopiekuj się, żeby ona nie czuła się samotna, żeby nie była osierocona, żeby nie była załamana tak po ludzku. Dlatego, że to było z chwili na chwilę, kiedy Pan Jezus miał umrzeć na krzyżu. I właśnie przed śmiercią człowiek najbardziej ważne sprawy, najbardziej ważne rzeczy załatwia w swoim życiu. To rzeczywiście jest bardzo potrzebne. Pamiętam, jak za dzieciństwa jeszcze opowiadali mi, czy moja mama, czy babcia, tak na wiosce, i to powiem szczerze, że ci ludzie rzeczywiście są święci, o których mi właśnie tak opowiadano, których ja znałem, których spotykałem w życiu, jak umierali na przykład, jak mieli tam, co ciekawe, długo żyli wtedy ludzie, tak? Ja pamiętam jedną, drugą, jeszcze tam sąsiadki, które tam po sto cztery, sto sześć, sto osiem lat żyli i, i, i po prostu oni chodzili na nogach, położyli się spać i nie wstali. Ale też takie sytuacje, kiedy ktoś opowiadał, że jeden tam pan, taki dalszy nasz sąsiad, zwołał swoich dzieci, kazał, żeby oni przyszli, gdzieś tam kto daleko mieszkał, żeby im przekazać, żeby oni przyjechali. Wtedy nie było jeszcze telefonów, to były lata osiemdziesiąt któryś. I Powiedział żonie, żeby mu naszykowała garnitur, żeby on się tam ogolił, umył i ona tak mówi, no ale gdzie ty się wybierasz, na odpust jakiś czy coś? Nie, wiesz co, ja, ja na pewno będę umierać, ja muszę się szykować. No i ona tak wiadomo, nie? No co ty wymyślasz, jakie umieranie przecież? No mówi, zawołaj dzieci, niech przyjdą wnuki i tak dalej, bo ja tutaj no nie żartuję, ale poważnie mówię. No i potem oczywiście już po jego śmierci, czy tam na pogrzebie nawet opowiadano, jak to było, że tak się stało, że dzieci przyjechali, że on ich się doczekał, że oni wspólnie się tam pomodlili, on im dał jakieś tam nastanowienia, powiedział, jak mają mamę szanować, jak mają gospodarkę tam się zająć tą gospodarką i tak dalej. I pożegnał się, pobłogosławił ich i co ciekawe, na końcu dał im różaniec i powiedział, to jest mój testament dla was. Macie się trzymać różańca, macie się trzymać Matki Bożej. I mówi, położył się sobie na takim tapczanie, przeżegnał się, zamknął oczy, oni do niego, on nie oddycha. I to, powiedzmy, taka śmierć ludzi świętych, tak? Oni przygotowani, oni to odczuwali, oni wiedzieli, kiedy to ma być, nikt nie panikował. My dzisiaj tak myślimy, nie, że śmierć to coś bardzo straszne, coś takie nie, nie na ludzkie siły. A ludzie, którzy żyli z Panem Bogiem, którzy mieli wiarę w sercu, którzy rzeczywiście kochali Boga, oni w taki sposób odchodzili. To nie jeden przykład. Ja sobie tak myślę, jakby dzisiaj ważne było i, i warto, żeby tak ludzie po prostu potrafili być przygotowani na spotkanie z Panem Bogiem. I jeszcze raz wracamy do Pana Jezusa. Jeżeli On w taki ważny moment swojego życia ziemskiego polecił matkę dla ucznia, to my chcemy być tymi uczniami, takimi Janami, tak? Dzisiaj też jest właśnie wspomnienie uroczystości, rzeczywiście uroczystość świętego Jana, Chrzciciela Narodzenie. My świętujemy Matkę Bożą w naszej parafii, ale właśnie to jest ten moment, kiedy my chcemy zwrócić naszą uwagę, jak ważna jest Matka Boża dla nas. Na ile my potrafimy z tą Matką Bożą żyć, na ile ona rzeczywiście może być tu w naszej wiosce nieustająca pomoc. Nieustająca pomoc. To tak jakby ktoś powiedział, to jest wiecznie tryskające źródło gdzieś tam, tak? Czy studnia. No ale jak nikt nie bierze wody, no to ta studnia się może za chwilę popsuć i tam, nie wiem, się woda już będzie niedobra. Trzeba z tej studni ciągle czerpać. I jeżeli my będziemy przychodzić do Matki Bożej, jeżeli będziemy do niej wzywać, przynosić swoje prośby, intencje, ofiarować swoje życie, to ta Matka Boża rzeczywiście będzie nieustająca.
I myślę, że dla waszej parafii to jest nie to, że zadanie, ale takie powołanie, żeby z Matki Bożej nie zrobić taką czasową, kiedykolwiek jakąś pomoc, ale rzeczywiście, żeby ona tu była nieustająca. Czyli żebyście tu często przychodzili, żeby często przyprowadzali swoich dzieci, wnuków. Myślę, że wioseczka troszkę większa jest i, i też miejsca w kościele wystarcza, żeby o tym mówić. Tak, bo tam, gdzie się nie mówi o Bogu, tam się o Nim nie słyszy. O Panu Bogu można usłyszeć tam, gdzie o Nim mówią. Czyli trzeba o tym mówić w domu, trzeba przypominać swoim dzieciom, pokoleniu młodemu, tak, że jest Kościół, że jest msza święta, że jest Matka Boża, która na nas czeka, bo my możemy różne sprawy w domu załatwiać. Ale jeżeli nie powiemy o Panu Bogu, to my się potem dziwimy, a czemu nie ma ludzi, a czemu ktoś nie idzie, a czemu tam na przykład sąsiadka czy sąsiad nie przychodzi. No bo może dlatego, że my tak mało mówimy o Kościele, że my mało reklamujemy ten Kościół, tak, że my nie pokazujemy swojego szczęścia. Wiadomo, ja nie mówię tam jakoś skrajnie, że wychodzisz z kościoła, idziesz po wiosce, krzyczysz, tańczysz, uśmiechasz się, słuchajcie, jak byłam na mszy i tak dalej, no bo to też to nie jest Afryka i nas by to nie zrozumieli. Ale można o tym mówić. Można mówić w domu, na podwórku, w sąsiada, w sklepie można mówić, tak, czy przy spotkaniu z kimś znajomym. Trzeba o tym opowiadać. Trzeba może nawet sobie wziąć za taki obowiązek, a nawet przywilej, że jak ja się spotkam z kimś ze znajomych, spróbować mówić o Kościele. Powiem tak szczerze, że ja już jako ksiądz kiedyś sobie próbowałem takie różne postanowienia robić, jak to się robi na Wielki Post czy na Adwent. I tak ludzie nieraz wymyślają, tak? W Wielkim Poście to i to będę robić, albo w Wielkim Poście będę się modlił tam e, drogę krzyżową, albo w Adwent codziennie będę koronki odmawiać, czy godzinki śpiewać do Matki Bożej. A ja tak jakoś Pan Bóg mi dał, że próbowałem zrobić takie postanowienia, że będę na przykład w tym Adwencie, w tym roku powiedzmy, będę mówił o Kościele. Na przykład na drugi post będę mówił o swoim zakonie Ojcu Paulinów. Tam jeszcze na następny raz będę opowiadał tam o naszej parafii. No i to tak, nie to, że ja nic nie robię, tylko o tym mówię, ale gdzieś tam spotykamy się i tak dalej. Ktoś tam podszedł do mnie, zobaczył mnie na ulicy, o szczęść Boże, pochwalony, jak tam życie, zdrowie i tak dalej. No a ja w tym czasie mam postanowienie mówić powiedzmy o naszej parafii. No wszystko dobrze, my fajnie, akurat wiesz co, no troszkę pracy jest, robiliśmy dekoracje, tam troszkę pomalowali ściany w kościele, zmieniliśmy tam jakieś obrusy, nie? I tak przy jakiejś okazji od razu mówię o tym. I to było takie moje postanowienie, że jeżeli się spytają, czy masz tam jedną krowę, czy cztery, no to ja mówię, że w kościele drzwi zmienili, tak? Jak się spytają, słuchaj, przepraszam, która godzina? Ja powiem, wiesz co, no w kościele to tam chyba w zegarku jest pół do drugiej. No i tak zawsze ten kościół musiałem wepchać gdzieś.
I to też dla mnie księdza nie było za bardzo łatwe, ale, ale to też trzeba tak spróbować. Ja nie mówię, żeby to było skrajne, ale ile razy my mówimy o czymś, tak? Ile razy my o tym pamiętamy. I jeżeli chcemy powiedzieć, że Matka Boża jest nieustająca w swojej pomocy, to trzeba zapytać, czy ja często proszę ją o tą pomoc. Tak? Czy ja ją często proszę o tą pomoc. To tak jakby u nas to wiadomo, to jest taka troszkę gra słów, ale próbuję wam wytłumaczyć. No karetka pogotowia, no to wiecie, to jest taki busik, jeździ tam, zabiera chorych do szpitala. U nas to się mówi tam szybka dopomoga, czyli szybka pomoc, na Ukrainie się mówi, tak? No i jak ja widzę, jak na przykład karetka sobie jedzie bez tych lamp, bez sygnału, tylko tak powoli jedzie, ja mówię, no to, to nie jest szybka pomoc, trzeba zmienić nazwę, to jest wolna pomoc. Jak szybka pomoc, ona musi lecieć, bo inaczej to, to, to nie jest szybka pomoc, tak? Tak samo tutaj, jeżeli nieustanna pomoc, no to nie, że raz na rok. Może nawet każdy dzień. Zawsze Matkę Bożą zapraszam do siebie i przecież na pewno macie dużo spraw do Matki Bożej albo przez nią do Pana Boga, tak? Każdy ma rodzinę, każdy ma gospodarstwo, każdy ma dzieci, wnuki, każdy ma krewnych swoich. Przecież tutaj można wszystkich zanurzać w tym sercu Maryi. I można powiedzieć, że nawet nie dać jej odpoczynku. Każdy dzień, żeby Matka Boża miała co robić. Dlatego was, kochani, dzisiaj chcę zachęcić na tej mszy świętej, żeby ta nazwa nie była taka, nawet tak ośmielę się powiedzieć, kłamliwa, ale rzeczywiście prawdziwa. Jeżeli nieustanna pomoc, to któż jak nie my i kiedy jak nie dzisiaj. Któż jak nie my i kiedy jak nie dzisiaj. Żebyśmy o tym pamiętali i Matkę Bożą wielbili swoim sercem, swoim życiem i swoją modlitwą. Amen.